Kurna, ja grałem tego. Bo sobie wyłączyłem na razie tego. Nagrywanie, teraz włączyłem z powrotem, żeby mi miejsce nie zajęło. No i coś gadali. Nie wiem co. Coś gadali.
Nie wiem, o jakiejś misji coś tam, że uda im się Homera obudzić.
Że w tej misji wszystko, każdy im się przyda i że jeśli uda im się obudzić Homera, to coś tam, nie wiem.
No, no. No, bo że przydałoby się go obudzić, coś takiego.
To nawalajmy w niego donatami po prostu wszyscy.
No. Ja teraz będę, ale to za chwilę.
Co tu się dzieje?
Ale kurwa śmieszne.
Ej, tu jest, na ekranie jest Superman.
On się chyba nie obudził.
Jak to działa?
Ej, mech jest na ekranie! Mech siódemki był na ekranie.
Zielone światło na następny nadajnik.
Co?
Co?
Masz namiary na King Konga?
Mech siódemki
Ej, no.
Trzeba się upewnić, że skórek będzie się trzymał z daleka.
był na ekranie. Teraz jest King Kong u mnie. <laughs> King Konga! Co jest King Konga? Czy nie King Konga? Czy oni dzwonią do King Konga? Niezły Fortnite. Dzwonią do King Konga. Fajnie.
<laughs> Będziemy rozmawiać z King Kongiem.
Supermana też dzwonią. I do mecha. To jest mech siódemki czy zwykły? O, X-Wingi ze Star Warsów. Co to będzie?
Czemu ten kogut ma spodnie?
Godzilla! <laughs> Godzilla! Power Rangers, co to będzie? Bo nie przestać te emotki robić.
Ile jeszcze pracy przy urządzeniu?
Już prawie, ale podróże przez szczeliny to nie skakanie z busa bojowego.
Dobra, jestem.
Fajnie, że Jonesy głosu nie zmienił.
A czemu oni są tam na środku?
Nie wiem, oni jakąś maszynę odpalają.
Właśnie.
Czemu jakiś typ tutaj płacze?
Ej! Ej, tu jest tego! Pistolet szczelinowy ten jego z rozdziału tego drugiego.
A. To pierdalaj.
O!
No tam, w tej maszynie na środku, tylko ma fioletowe światło jakby.
O no?
Ten chodź, patrz. Mam sklełka.
No, co się dzieje?
Nie kurwa jesteś.
Do King Konga dzwonią.
Ja
Kolejny aktywowany nadajnik oznacza nowego sojusznika w
Superman? Fantastycznie! Jest ekspertem od pozbywania się
Czemu ich przycięło? Przycięło ich dialog.
Mi też. Czemu tutaj Deadpool jeździ jakimś gównem?
Nie wiem, cieszę się, że są tego.
Że moja dwójka ulubieńców w fabule, praktycznie, no dobra, Fundament tyle bardziej niż Hope, ale... No, Jonesy to jest ulubieniec. Z Spider-Manem gadali o jego żonie w komiksach. Mogę wejść tu na górę? Mogę wejść na górę. Czemu to się motkuje cały czas? Nie chcę słyszeć tego. Chcę słyszeć muzykę i w Pokemonie. Skąd to leci? Ta muzyka.
Ciekawe, czy pomógłby nam ktoś z doświadczeniem w punktach zerowych.
4,5 minuty.
Idę do kibla.
Mam kilka pomysłów.
O! Kilka pomysłów masz? Tu ma siódemka powróci w evencie. Nie wiem, jak to oni chcą wyjaśnić fabularnie. Pewnie znowu będzie jak tego. Jak w rozdziale drugim. Koniec, event końcowy.
Co wymaga więcej odwagi? Walka z przepotężnym władcą demonów, czy podróże przez szczeliny, a?
Jak w ogóle chcecie otworzyć szczelinek punkt zerowy wybuch? Z filozofem teraz będę fundamentem. Okej, jak siódemka ma wrócić niby? Pierwsze pytanie. Drugie.
Każda sekunda wahania sprawia, że mroczna obecność bardziej przenika wyspę.
Ale z każdą sekundą nasze siły rosną.
Nie wiem, czy wystarczy nam Superman, King Kong, X, parę 12 X-Wingów i dwa mechy jakieś. Paradygmat może wrócić z mechem. Nie, ona nie jest w mechu. Nie, ale nie lepiej w mechu. Skąd leci ta muzyka? Gdzie ty je... Zaraz zrobić pętlę wokół tego. Lecisz. Speedrun. Ma 2,5 minuty około, to szybko sobie pozmieniam jedno te ustawienia graficzne, żeby nie pokazywały tych linek.
Kolejny nadajnik aktywowany.
Dobrze jest mieć Godzillę po naszej stronie, ale może trzymajmy go z dala od ważnych budynków.
No, Godzilli zadzwonili, nie? A gdzie oni są niby, według was? Czy wy z nimi rozmawiacie jakoś?
Super, hej, nie chcę mi się z tą gadać, weź wyłącz mi ten czat. Dobra, minuta. W sumie trochę więcej niż minuta.
Czy ktoś zna kogoś z doświadczeniem w zwalczaniu demonów?
Zajmę się tym.
Kogo chcesz przyzwać w zwalczaniu demonów? Co, Power Rangers? Oni demony bili?
Jestem już, coś się działo.
Tylko gadali o tego, o tym, kogo przyzywają tak dalej. No i wezwali niby Godzillę, King Konga i Supermana jak na razie.
To pół biedy.
Ja czy mają wrócić z toalety, bo zostało jej mniej niż minuta.
Aktywuję kolejny nadajnik.
Tam to jest jakiś exit.
Dowódca drużyny mechów? <laughs> No to będzie się działo!
No ja to po angielsku.
Może, czy oni muszą pisać na czacie? Hej! Stój za mną, będę cię bronił.
Halo.
Wróciłaś akurat.
Wróciłaś, jak się zaczyna event.
<laughs>
W ostatniej chwili.
Co w ostatniej chwili? Jeszcze 20 sekund.
No właśnie, ostatnia chwila.
Patrzę po tych kanałach na górze. Dobra.
Już wezwali Ej, oni mecha wzywają.
Gdzie to widać?
A, 7, 6, 5, 4,
Na tych chyba tego, na tych ekranikach mają, kogo wzywają.
Co tu się dzieje?
Oni wzywają mecha! Przecież paradygmat była tą, co mecha.
Zaczyna się.
Siódemka wróci, dobra.
Nie musiałam patrzeć. A, tu chyba.
Właśnie nie wiem, czy mam patrzeć na Homera, czy na nich.
U Homera takie światła dziwne były. Tak migały, więc ja nie wiem.
Oddziały naziemne zebrane, teraz pora na wsparcie powietrzne.
Jak to?
To trafi do podręczników historii.
Z kim się bijemy? Dwa padły.
Będziemy się uczyć nowego na historii, tak? Co to jest za ekipa?
No się, no to kurwa, nie? Nie wiem. Ja na którym tam jest,
No. Nic się nie dzieje.
To.
Co do tych ekranikach jest?
Jeszcze chyba muszą z tego, tych Power Rangersów całych wezwać pewnie.
Nie patrzy na mnie.
Kontaktują na razie.
Muzyka już leci mocniej chyba, inną trochę zaczęła lecieć.
Ale klimy tak.
Jest nas coraz więcej. Może nam się to udać.
Nie, a kogo to?
O! Całą grę mi zalagowało.
Uwaga, nie?
Co się stało?
Zaczyna się.
Całą grę mi laguje.
Coś nie tak, coś nie tak.
Nie wiem, mi się wydaje, że niektórym ludziom po prostu komputer dzisiaj pieprznie, jak tu będzie się tyle działo.
Właśnie.
Tam Tilted jeszcze mi się wydaje.
Obydwoje są na
Nie, chyba to jakiś.
Nie, dobra, nie.
Ogólnie mi tak mega zlagowało. O!
O!
200 pingu mam.
Oho.
Kolega śpi. Ja wyłączyłem sobie ping, żeby nie mieć na...
O! Janek!
Czemu dalej emotki robią?
Ja miałem 200.
Właśnie nie będę. A, to nie, bo to...
Ostatni nadajnik włączony.
Jesteś nie poszli.
Wszyscy nasi przyjaciele są gotowi do powrotu na wyspę.
Wielki jaszczur, robot, pełno ludzi w rajtuzach.
Mroczna obecność nie będzie się tego spodziewać.
A...
Jak blisko do otwarcia szczeliny?
Jeszcze jedna zmiana. Podróże między wymiarami nie są dla amatorów.
Okej, napisy mi robiły...
Powinno wystarczyć. Urządzenie szczeliny gotowe.
Nie mam napisów, jakie mam.
Odpalam.
Czy to działa? <clears throat> Rety, to mój głos? Dobra, uwaga, wszystkie rzeczywistości! Jeśli to słyszycie, potrzebujemy waszej pomocy. Mroczna obecność myśli, że podbije naszą wyspę, ale nie poddamy się bez walki. Przygotować się, czeka nas niezła jazda.
Idealnie.
Ja bym mi nie pomógł.
A teraz pora to odpalić.
Żegnaj, Springfield. Było dziwnie.
Znają mnie ty!
No, to jazda.
Fuck.
We are Fortnite.
No ogólnie zlagowało mi, jak oni to zrobili, ale czemu to jest czarno-biało?
Kalibracje zakończone?
Pff, oczywiście.
A uwzględniłeś rozbieżności między wymiarami?
Czekaj, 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 może
No poznaję po filmie, bo nie widziałem już pamiętam.
Co to?
teraz. Dobra, to stawiamy na malowniczą trasę.
Nie, co się dzieje?
Jones.
Przynajmniej podróż jest ciekawa.
Jak się robi? A, ja spadłem, o.
Okej.
Nie.
Okej.
Kajsena, Kajsena!
Jezu, czemu ja jestem jakimś tym?
<laughs> Jestem czarny.
<laughs>
Co to? To jest raper jakiś chyba, nie wiem.
O!
O!
Znowu Springfield? Serio?
Ej, to jest mój...
No cóż.
Ja jego brzusz. Budziliśmy, no. O!
<laughs> Hatsune Mia?
O!
O!
Chyba, że. Miałem takie byłem. I spadłem na dół.
O!
Poważnie, Jones?
Ma, co to?
Jesteśmy?
Mi grafika już się nie
O!
Co się dzieje?
wczytuje.
O!
Jones?
Co się dzieje?
Mam lagi.
Nawet mi się mapy nie wczytywały. O, co to? Ej, musimy się... Co to?
Udało nam się?
To jest mapa rozdziału 6.
Co ty?
To nie wygląda jak wyspa.
Nie. A nie, nie wiem.
A to wygląda na całe mnóstwo kłopotów.
O! Nie no, co to jest?
Ja myślę, że tym bić będziemy.
Nie bije tego, to jest niemożliwe.
Jeśli chce walki, to ją dostanie.
A, on jest tough, on jest tough.
O!
Iron Man!
Nie! Okej. Balan. Ej.
Tak! To mi się podoba.
Fajnie, że z Marvela przyszły trzy osoby do walki.
Odbić naszą wyspę.
Biegniemy tam.
Jazda!
Będziemy dalej.
A co my zrobimy?
Ej, fajny ten event, już mi się podoba.
No.
Ej, ten goryl na mnie skoczył.
King Kong.
Gorilla!
Czemu goły Homer biegnie się bić?
Co tu się dzieje?
Ej, samolot jakiś.
Jakieś auto we mnie wjechało. Oj.
No! Na łeb mi wpadł.
Do helikopterów! Wszyscy!
Co tu się dzieje?
Halo.
Dobra, cała weszła, bo mi się nie chciało.
Co to za muzyka?
O kurwa.
Nie!
Tak, tak, Igor, tak.
<laughs>
Igor, cieszysz się?
Tak.
Strzelaj do niego.
Ej, o, dobra, wstaję.
Robaki, strzelać w robaki!
Jak to robaki?
Wstaję.
Ej, tam byli youtuberzy!
Jak to?
Na tym drugim byli youtuberzy. O, pana kojarzy.
Tak, ja to też. O, godziny.
Strzelajcie w niego!
Czemu pączkiem? Czemu pączkiem biega?
Tu się za dużo dzieje!
Rzuca na niego. Taki fajny ten event.
No, podoba.
Najlepszy event!
Najlepszy event. O!
O! <laughs> Gapi się na nas.
Nie, ej, nie! Ej, pomocy! Nie! Oj.
Jakiej wody nie wiem.
Ziomek myśli, że się go boję, ja Galactusa pokonałem.
Pamiętam, jak był event z Galactusem, on był taki fajny, Boże.
No.
Obrywamy! Jeśli to słyszycie, udajcie się na linię frontu.
Front syberyjski.
No.
Gdzie ja mam iść?
Potwór tu jest!
Dobra, idę.
Tu jest potwór do rozdziału pierwszego!
Ja wiem właśnie. Ej, jakaś matka wielka mi na ryj wyszła.
Strzelam w nią.
Za ile ona ma HP?
Nie wiem, ja ją biję.
Już 2000 zadałem. O, zabiłem. A nie. Co to jest?
Ta babka z Kill Billa.
Ej,
Tak, tak.
Ona po mnie przyjechała?
Wsiadaj.
O.
Dobra, idziemy.
O, a.
Jak?
Czym ja się teraz będę bić? Tymi robakami.
Jezu, co za robaki?
Trzymaj się!
Ja się trzymam!
Już się trzymam.
Ja strzelam tylko w te robaki jakieś.
Arigato!
<laughs> Alika.
Z lewej!
Ej, mam jetpack.
Czemu pomaga? Co tu
O.
O.
Okej. Ciekawie.
O. Mogę już bić? O, mogę już go bić.
Wszyscy na linię frontu!
Jak się na niego ten rzucił.
Atakujcie dalej!
Jaszczuro!
O. Nie jestem nagodzili.
Uwaga!
O.
Bo nagodzili.
Oj, to musiało boleć.
Ej, sekundę.
Ten jetpack mi się cały czas wyłącza, wam też?
Oj. No?
Mi się ten jetpack kojarzy z rozdziałem drugim, jak tam był event Galactusa.
Ledwo się trzymamy.
No, no. Ej, ale ulubione mnie tego z Galactusa to było jak tymi jakimiś tymi busami jechaliśmy.
Musimy mocno mu przywalić i to zaraz.
No.
Dobra, mam taki szalony, niebezpieczny pomysł.
Ja już tam pali, dobra.
Bo jest tu bardzo bezpiecznie.
Ten jetpack mi nie działa.
Zaufaj mi.
Ej, no halo. To też osobne.
3, 2, pora zaszaleć.
Co zrobiłeś, Jonesy?
Co się dzieje?
Sześcian?
Nie!
To nie szaleństwo.
To...
To obłęd!
Ty posrało cię!
Dokładnie!
Co się dzieje?
Kolego! Kolego, to jest siła zniszczenia wszystkich przeświatów! Czemu ty to przezwałeś?
Nie.
Dobra! <laughs> Oddziały! Otworzyć ogień!
Znowu teraz się bije.
Uderzajcie z całych sił! To działa! Tak trzymać!
O.
Biedny King Kong!
Co to bywa? Nie!
Kryć się!
King Kong!
Sześcian zaraz wybuchnie!
Tak, King Kong żyje! O nie.
A gdzie królowa sześcianu?
Nie.
Siódemka!
Dowódca drużyny mechów!
Kto to pilotuje?
Co się dzieje?
Siódemka!
To będzie mocne.
Tam będzie The Rock! Tam będzie The Rock w tym mechu, mówię wam.
Co ja mam teraz robić? Polecieć do tego?
Udało nam się!
Ej, bo mnie odpycha.
Coś tu się jeszcze stanie.
Ej, o!
Odłamek punktu zerowego.
A.
Tak, ciemna obecność to Fraud.
O, ale ładne.
To jest ta mapa? A to jest mapa z tego chapteru.
No ta.
Prawie jak w domu.
Ale Fraudem. Ona się zabił w ogóle. Tylko nie opakuje.
O kurwa.
Powiedzcie, że to tyle. Punkt zerowy się odbudował.
Throughout history, the Zero Point has secretly connected civilizations. For over 1,000 years, the Imagined Order controlled the Zero Point, trapping people in an endless loop. Seven heroes came together to battle the Imagined Order and free the Zero Point. The conflict ended with the Zero Point shattered and strewn across all realities. And the fate of the Seven is unknown.
Super jakość, dobra, już jest dobra jakość.
O Boże. O! Nie mam zęba.
Jonesy stracił zęba. Uff.
Co to jest?
To jest reboot van, oni jadą reboot vanem. Co chwilę jakość spieprza, ale dobra.
Co to?
Ostatnia rzeczywistość wróciła, nie! We are so back! We are so fucking back! Łączenie mam.
Ja też.
Ja też.
<laughs> Będzie 6-7 żart.
Nie, nie może być. Nie, jak będzie to... Ja pierdolę.
Rozdział 6-7.
Zaczyna się za. No jest.
Jezu, ostatnia rzeczywistość wróciła.
To już koniec?
No.
Zaczyna się za 7 godzin.